Cześć, Polityka na start, nazywam się Artur Widawski.
A ja Kinga Marosek.
Dzisiaj porozmawiamy o wynikach drugiej tury wyborów prezydenckich w Polsce. Wybory miały miejsce 1 czerwca i wygrał w nich Karol Nawrocki bardzo niewielką przewagą, około 360 tysięcy głosów od Rafała Trzaskowskiego. Co uważasz o wynikach wyborów?
Myślę, że był on dosyć nieoczekiwany. Po ogłoszeniu właściwie pierwszych wyników Rafał Trzaskowski myślę, że wstępnie ogłosił swoje zwycięstwo. I myślę, że wszyscy idąc spać oczekiwaliśmy chyba nieco innego wyniku, ponieważ raczej Rafał Trzaskowski był takim bardziej pewnym kandydatem, a właściwie bardziej prawdopodobnym, który na pewno miał zdecydowanie większe wyniki, jeżeli chodzi o te pierwsze wyniki, które pojawiły się tuż po godzinie 21. Wydaje mi się, że raczej nikt się nie spodziewał takich wyników.
Muszę się trochę z tobą nie zgodzić, ponieważ wydaje mi się, że od dłuższego czasu jednak były znaki, że to Karol Nawrocki może te wybory zwyciężyć. Po pierwsze, wyniki pierwszej tury nie dawały Rafałowi aż tak dużej przewagi nad Karolem Nawrockim. Po drugie, Karol Nawrocki mocno odrobił w tej drugiej turze, a mam wrażenie, że oprócz spotkania z Mentzenem oraz późniejszego piwa z Mentzenem, to tak naprawdę sztab Trzaskowskiego nie miał jakichś tak naprawdę znaczących sukcesów. Więc moim zdaniem te wyniki nie są takie nieprzewidywalne. Zatem było raczej oczywiste, że wyborcy na przykład Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna w większości zagłosują na Rafała Trzaskowskiego mimo wszystko.
Mhm. Właściwie pojawiają się głosy, że ludzie właściwie, nieważne jakiego kandydata wystawi Prawo i Sprawiedliwość, nieważne z jaką przeszłością, to i tak będą głosować ludzie, no właściwie połowa Polaków, właśnie na PiS. Co ty o tym uważasz?
Myślę, że w tych wyborach większość ludzi może i nie głosowała. Znaczy, oczywiście byli wyborcy, którzy głosowali na PiS, tak zwany beton PiSu, ale jednak uważam, że dużo wyborców głosowało przeciwko rządowi i tak naprawdę przeciwko koalicji. I spotkałem się również z głosami, że to między innymi przez na przykład wystąpienie premiera Donalda Tuska w Polsacie, który mówił o Jacku Murańskim, albo przez jakieś po prostu nierozsądne spotkania sztabu, jak na przykład poseł, który mówi, cóż szkodzi obiecać, albo posłanka Kinga Gajewska z ziemniakami w DPS-ie. Po prostu bardzo to ludzi uderzyło, mam wrażenie, i tak myślę, że zmotywowało tych wyborców, by głosować przeciwko koalicji.
Mhm.
Aczkolwiek zgadzam się z swoją opinią, PiS dwa razy wyciągnęło kandydatów z kapelusza i dwa razy udało im się wygrać, przy czym Karol Nawrocki z bardzo mętną przeszłością wydaje się jeszcze gorszym kandydatem tak naprawdę niż był Andrzej Duda w 2015 roku.
Zatem czy jest to początek końca koalicji Donalda Tuska?
Myślę, że koalicja czeka teraz bardzo ciężki czas. Spodziewam się, że Karol Nawrocki wraz z nową siłą, bardzo świeżym mandatem będzie bardzo atakował ten rząd. Było oczywiste, że bardzo nie lubi premiera Tuska i spodziewam się, że faktycznie czeka teraz ciężki czas, choć nie spodziewam się, żebyśmy mieli przedterminowe wybory.
Warto wspomnieć, że 11 czerwca ma się odbyć wotum zaufania, o które wnioskował Donald Tusk właściwie zaraz po wyborach.
Myślisz, że im się uda?
Myślę, że dotąd w historii nie było takiego przypadku, żeby premier opuścił takie stanowisko po wotum zaufania, więc myślę, że jest to mało prawdopodobne, ale czas pokaże.
Wydaje mi się, że w ogóle w polskiej historii, przynajmniej III Rzeczypospolitej, mało było przypadków, kiedy premier wnioskował wotum zaufania.
Tak.
Kojarzy mi się sytuacja z Leszkiem Millerem w 2002 albo 2004 roku, nie pamiętam już kiedy to było.
Mhm.
Więc to są faktycznie rzadkie sytuacje, ale spodziewam się, że nie będzie przedterminowych wyborów i faktycznie parlamentarne wybory czekają nas dopiero w 2027 roku. Możemy sobie jeszcze krótko pospekulować, jakie będą to wyniki. Jak myślisz?
Jeżeli chodzi o wybory parlamentarne? Też się nad tym zastanawiam, przyznam szczerze. One będą już właściwie za 2 lata i wydaje mi się, że koalicja może mieć zdecydowanie niższe poparcie niż do tej pory. Wydaje mi się, że to, co mogła zrobić koalicja póki co, to przede wszystkim wywiązać się ze swoich obietnic, ze swoich zapewnień, które padły właśnie w ostatnim czasie, podczas ostatnich wyborów parlamentarnych. Pytanie tylko, czy jeżeli na przykład teraz wezmą się do roboty i postanowią coś w tym temacie podziałać w tym zakresie, czy to jakoś wpłynie pozytywnie właściwie na ten wynik?
Wydaje mi się, że na pewno czeka ich ciężki czas i zastanawiam się, czy są w stanie to odrobić. Na pewno jakby zaczęli dowozić te obietnice, które składali i przekonywać poszczególne grupy elektoratu, mogliby zwiększyć swoje poparcie, ale spodziewam się, że przynajmniej na obecną chwilę w 2027 roku to raczej nie obecna koalicja będzie w rządzie. Zastanawiam się w ogóle, czy na przykład takie partie jak Trzecia Droga czy Lewica w ogóle wejdą do tego parlamentu. Wydaje mi się, że to może być polityczny koniec Szymona Hołowni i całego konceptu Trzeciej Drogi. No, sama Lewica też ma duży problem. Ona ma też dużego konkurenta w postaci Adriana Zandberga. No i spodziewam się, że obecnie te siły prawicowe w Polsce mocno rosną. Wystarczy spojrzeć na poparcie Konfederacji, Grzegorza Brauna, ale i również samego PiSu. Myślisz, że to oni będą rządzić w 2027 roku?
Jeżeli chodzi o PiS, myślę, że może być to prawdopodobne. Wydaje mi się, że czas póki co pokaże. Aczkolwiek, jako że Karol Nawrocki został nowym prezydentem, koalicja teraz ma swój gorszy czas. Zobaczymy, czy przez te 2 lata coś się zmieni. Wydaje mi się, że PiS ma spore szanse, aby wrócić do władzy podczas kolejnych wyborów parlamentarnych.
Również tak się spodziewam. Wydaje mi się, że wygrana Karola Nawrockiego dodała teraz wiatru w żagle całemu Prawu i Sprawiedliwości. Ponownie Kaczyński udowodnił, że jednak umie w politykę Pomimo tego, że i wewnętrzne głosy przecież pojawiały się, że Karol Nawrocki jest beznadziejnym kandydatem, osobiście zgadzam się z tymi głosami. Uważam, że prawdopodobnie PiS mógł wystawić lepszego kandydata i który miałby pewnie jeszcze większe poparcie, bo jednak nie oszukujmy się, afery, które miał Karol Nawrocki, kawalerka, ustawki, przeszłość kibolska, to wszystko przecież nie dodawało mu poparcia, ale mimo wszystko wygrał te wybory.
Tak, z tego co widzimy, wydaje mi się również, że właściwie powtarza się trochę sytuacja ze Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o Donalda Trumpa. On też był kandydatem z dosyć, że tak powiem, skomplikowaną przeszłością, a i tak wygrał. Czy myślisz, że to ma jakiś związek, że to jest dosyć podobne do siebie?
Wydaje mi się, że na pewno można znaleźć jakieś punkty wspólne tych dwóch wydarzeń, aczkolwiek no, Donald Trump na pewno jest dużo bardziej ekscentrycznym człowiekiem, dużo niż bogatszym. On samodzielnie też kształtował większość swoją kampanię. Wydaje mi się, że w przypadku Karola Nawrockiego ten człowiek miał mniejszy wpływ po prostu na to, co się będzie działo w jego kampanii. Ale na pewno ataki mediów na tych kandydatów, ogólny establishment przeciwko nim, faktycznie tutaj duże podobieństwa. Czy obecna prezydentura będzie wyglądała tak samo jak Donald Trumpa? Wątpię to, prezydent w Polsce ma mimo wszystko dość małe kompetencje, ale no spodziewam się, że Karol Nawrocki będzie robił co w jego mocy, żeby tylko utrudnić życie obecnemu rządowi.
Poruszyłabym jeszcze temat wyników. Mianowicie według sondaży, statystyk widzi się, że bardzo duża część osób, Polaków o wykształceniu wyższym głosowała na Rafała Trzaskowskiego, a o wykształceniu podstawowym i średnim głosowała na Karola Nawrockiego. Co sądzisz o tych wynikach?
Myślę, że to jest dalsza kontynuacja tego trendu, który już istnieje w polskiej polityce. W zasadzie od zawsze ludzie, którzy mają wyższe wykształcenie, zazwyczaj popierają właśnie popierały tam Prawo i Sprawiedliwość, czy jakieś te partie lewicowe, a ludzie z średnim wykształceniem, ludzie z niższym jeszcze, właśnie faktycznie popierali takie partie jak Prawo i Sprawiedliwość, czy to takie bardziej prawicowe ogólnie. Aczkolwiek nie przywiązałbym się jeszcze powiedziawszy do tego trendu. Wydaje mi się, że w tym momencie dużo silniejszy jest, przynajmniej w tych wyborach zaznaczył się podział na Polskę ponownie, Polskę A i B, gdzie na wschodzie mamy zdecydowane zwycięstwa Karola Nawrockiego. Tam faktycznie były przecież powiaty, w których on zyskiwał bardzo dużo tego poparcia, a na zachodzie te powiaty, gdzie jednak Rafał Trzaskowski dominował, ale muszę przyznać, że tych powiatów obecnie było bardzo mało tak naprawdę w porównaniu do tego, jak wyglądały wybory w 2023 roku, albo nawet w 2015 czy 2020. Jak myślisz, z czego wynika, że tak dużo ludzi odsunęło się od Rafała Trzaskowskiego?
To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, myślę, że była to może kwestia przeprowadzonej kampanii, ponieważ Rafał Trzaskowski, trzeba przyznać, nie miał dobrego sztabu, aż tak solidnego. Właściwie Karol Nawrocki również takiego nie miał, zwłaszcza na początku pojawiło się bardzo wiele potknięć, więc myślę, że to jest Bardzo skomplikowany temat, szczerze mówiąc. Z czego to wynikało, nie mam pojęcia, czy chodziło właśnie o słabo zaplanowaną kampanię, czy jakieś utarte na przykład twierdzenia odnośnie Rafała Trzaskowskiego, że jest on za właściwie LGBTQ, czy jest on za aborcją i tak dalej. Zależy właściwie od tego, jaki dany powiat, jaki dany region miał poglądy.
Na koniec jeszcze chciałem poruszyć temat politycznej przyszłości, która czeka Rafała Trzaskowskiego. Myślisz, że gdzieś go jeszcze zobaczymy w polityce?
Wydaje mi się, że w przyszłych wyborach prezydenckich może już nie kandydować. Już poprzednio, kiedy kandydował z Andrzejem Dudą, przegrał i wydaje mi się, że póki co nie ma żadnego znaku, sygnału, że będzie tą karierę polityczną jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej kontynuował. Myślę, że pozostanie raczej jako prezydent Warszawy. Może zobaczymy go w jakiejś innej formie. Może wróci do Parlamentu Europejskiego, czy właśnie jako dyplomata gdzieś w karierze międzynarodowej. Zobaczymy.
Zgadzam się. Myślę, że już trzeci raz nie będzie Rafał Trzaskowski startował. Dwa razy przegrał, co prawda bardzo niewielkimi różnicami, jednak przegrał. To już zostanie zapamiętane. Również w ciągu tych dwóch kampanii miał pewne wypowiedzi, które za 5 lat znowu będzie można wykorzystać. Myślę, że nierozsądnym byłoby wystawianie już kandydata, który po prostu tak wiele już powiedział w czasie tych wszystkich kampanii. Myślisz, że Karol Nawrocki będzie dobrym prezydentem?
To jest kwestia poglądów. <laughs> Osobiście uważam, że nie, ponieważ osoba z tak wyrazistą przeszłością, z tak problematyczną, nie jest w ogóle osobą, która powinna kandydować na ten urząd.
Dziękujemy za rozmowę i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Do zobaczenia.
Dziękujemy za wspólne spędzenie czasu podczas odcinka. Przygotowaliśmy dla Was wiele ciekawych tematów na przyszłość. Bądźcie z nami, aby nie przegapić żadnej nowości. A więc Polityka na start. Czekamy na Was w kolejnym odcinku.